Cześć kochani! Spójrzcie tylko, dzisiaj również witamy minionki i już stąd widzę, że coś tutaj się dzieje. Przyjrzyjmy się temu bliżej i sprawdźmy, co takiego właściwie się wydarzyło. Jeśli wy również jesteście tego ciekawi, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę. I gdzie się wszyscy podzieli? Jak długo można czekać? Jak zawsze wszystko na mojej głowie. A przecież niedługo mamy bardzo ważną akcję. I kto ma się tym wszystkim zająć, skoro... O, jednak nie jestem tutaj sam. No, chodź szybko, musisz mi pomóc. Za chwilę wyruszamy, a my wszyscy tacy niegotowi. Co się z wami dzieje? Gru na nas liczy i musimy mu pomóc. Musimy być gotowi w każdym momencie, a tutaj wszyscy tacy rozbiegani. No nie no, no tak być nie może. Ha, ale zaraz, co tam takiego przyniosłeś? Spójrz tylko, co takiego przygotowałem. To super nowa rakieta. Będziemy dzięki temu jeszcze szybsi. Ale gdzie mogę ją zostawić? Musimy się w coś spakować. No w końcu ty to dowodzisz, więc może nam powiesz, co takiego mamy robić. Tylko ja tu wcale nie dowodzę. Gru tu dowodzi. I o, skąd cały ten bałagan? Musimy coś ustalić, a najlepiej podzielić role. Ja mam przenosić ciężkie rzeczy, nie po to tyle trenowałem. Widzisz? Ha, tak, jak już Gru ukradnie, to nie możemy teraz zdradzić co. Jeszcze jakby ktoś usłyszał? Nie, tak to musi zostać tajemnicą. Więc ja odbieram pakunek i go przenoszę. Daję go tobie. Później ty... No właśnie, co ty z nim robisz? Ja go pakuję do super ekstra szybkiej rakiety, którą miał odebrać inny minion. Muszę szybko odnaleźć, kto miał to odebrać, bo już nie pamiętam za bardzo, ale ja to tylko wysyłam. Później następuje odbiór, ale no nie wiem, musimy znaleźć tego minionka, żeby to odebrał. Nie możemy sprawić, żeby paczka zaginęła. Jest to zbyt ważne.
O, już tu jesteś, a ja czekałem przed drzwiami. Mamy już 2 minuty spóźnienia, a Gru na nas liczy. O, w końcu zbudowałeś rakietę, więc jak długo ona może lecieć? Muszę wiedzieć, gdzie mogę ją odebrać. To bardzo ważne dla tej sprawy, więc ty mi ją wysyłasz, ja ją odbieram i później co? Gdzie mam ją przenieść? Dlaczego nikt mi nic nie mówi? Musimy obmyślić ten plan jeszcze raz. Więc może... O, najpierw mi powiedz coś o tej rakiecie, a później zobaczymy, gdzie ją przechowamy. A o rakietę się nie martw. Naprawdę możesz pokonywać ogromne odległości, więc wystarczy, że będziesz w domu. Będziesz w domu czekać, ale musisz w odpowiednim momencie otworzyć okno. Dzięki temu rakieta wleci do środka, ty ją tylko złapiesz, ale pamiętaj, musisz ją złapać. Nie chcemy, żeby się popsuła, zbyt długo na nią pracowałem. A i jeszcze później... Ach tak, Gru. Ktoś musi pomóc uciec Gru. No dobra, w każdym razie, skoro role już mamy podzielone, to jest w tej chwili najważniejsza sprawa. Więc powtórzmy to wszystko jeszcze raz. Jak to pomóc w ucieczce Gru? A co ze mną? W końcu ja odbieram prezent. Ja też muszę zdążyć uciec. I co będzie? I niby kto ma mnie odebrać? A może też zbudujemy jakąś rakietę? No nie wiem, nie wiem. Więc ja odbieram... Ale zaraz, czy ta rakieta to udźwignie, jak już odbiorę ten pakunek? No, nie możemy być tego tacy pewni. A ty jak myślisz? Ja myślę, że nie ma takiej rzeczy, której ty byś nie udźwignął. Widzisz? Teraz musisz sobie sam poradzić. Ale skoro mamy już wszystko ustalone, możemy chyba ruszać. Czyli będę musiał coś wymyślać po drodze. Ach, no dobra, w takim razie muszę sobie opracować jakiś plan B ucieczki. Tak na wszelki wypadek, gdyby coś jednak nie wyszło. Muszę porozmawiać jeszcze z minionkami, może one coś wymyślą i mi pomogą to jakoś rozwiązać. Mam taką ogromną nadzieję. No dobrze, skoro już wszystko gotowe, czas się pakować, musimy tylko czekać teraz na sygnał od Gru. Mam wrażenie, że niedługo się już do nas odezwie, a ja już wtedy muszę być na miejscu. To bardzo ważne zadanie, chyba najważniejsze w całej mojej karierze złodzieja.
O, jak dobrze, że już tu jesteś. Właśnie dostałem sygnał od Gru. Musimy się zbierać. Bardzo liczy na naszą pomoc, więc jak najszybciej musimy się zapakować. Pamiętaj o tym oknie. Widzisz, ta rakieta musi się tam zmieścić, więc czekaj na sygnał. Odpowiednio wcześniej ty je otwórz i nie popsuj mojego dzieła. Tak ciężko nad nim pracowałem. No przecież już mi to mówiłeś. Wiem, wiem, wiem. Będę bardzo ostrożny i otworzę okno. No przecież to nie jest takie trudne do zapamiętania. A, no dobra, chciałem się tylko upewnić. O, hej, a wy, kochani, jeśli chcecie nam również pomóc, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę i komentarze. Do zobaczenia!